Młody samiec przyszedł na świat około półtorej tygodnia temu. Poród przebiegał z komplikacjami, doszło do zatrzymania porodu. Po czterech godzinach musieliśmy podjąć interwencję, znieczulić matkę i udzielić jej pomocy porodowej. Noworodek był trochę źle ułożony, w związku z czym doszło do zaparcia noworodka w drogach rodnych samicy. I właśnie przy udziale licznego zespołu udało nam się rozwiązać ten poród. Było zaangażowane wiele osób, sześć do samego reponowania i wyciągania noworodka, kilka też do asekuracji kończyn matki, która gdyby się przebudziła, mogłaby komuś zrobić krzywdę. No i jeszcze tak samo monitorowanie ułożenia głowy matki w czasie znieczulenia, też były za to odpowiedzialne osoby. Następnie kilka osób musiało zająć się młodym. Także potem trzeba było jeszcze zaopatrzyć matkę po tym ciężkim przebiegu. Na moment ma już się dobrze, wszystkie parametry fizjologiczne wróciły do normy, natomiast niestety, jako że nie była psychicznie obecna przy porodzie, nie podjęła karmienia młodego, toleruje go, jak i również samica druga, także jest łączony z nimi w ciągu dnia, natomiast jest karmiony w tej chwili sztucznie mlekozastępczym preparatem przy użyciu butelki. Także no, ten okres odchowu jest ryzykowny nadal, zwłaszcza że właśnie nie jest to też naturalna karma, ale no, jesteśmy pełni nadziei, że wszystko dobrze pójdzie, jednak rokowania są cały czas ostrożne.